Kiedy miasto już śpi i domownicy też, wybieram się czasem na randkę, na randkę z samą sobą. Robię sobie wtedy gorącą, nie, nie, nie kąpiel, robię sobie gorącą czekoladę, która już rozkłada mnie na łopatki i sprawia, że dzień, który mija, staje się jeszcze lepszy. Ale prawdziwym odkryciem jest to, że czekolada, oprócz tego, że robi nam dobrze od wewnątrz, może zrobić nam też dobrze od zewnątrz. Więc jeśli marzysz o zdrowej, elastycznej, nawilżonej i odżywionej skórze, przyjrzyj się czekoladzie jeszcze bardziej. A to dlatego, że ciemna czekolada zawiera różne składniki odżywcze, które pomagają zachować nie tylko zdrowie, ale też piękną skórę. Okazuje się, że kakaowiec jest o wiele mocniejszym przeciwutleniaczem niż na przykład jagody acai i niż jakiekolwiek inne owoce. A więc doskonale też walczy z wolnymi rodnikami, no i sprawia, że nasza skóra może być elastyczna, zdrowa, promienna przez długie, długie lata. Pojawiło się też ostatnio trochę badań sugerujących, że kakaowiec może ochronić nas przed szkodliwym działaniem promieni U V. Bardzo mnie to zaskoczyło i zdziwiło, ale przy całym moim naprawdę szacunku i uwielbieniu dla kakaowca myślę, że i tak wychodząc na słońce użyję kremu z filtrem. No i zmarszczki. Pojawiają się, kiedy pracujemy nad uśmiechem, ale zdecydowanie częściej, kiedy poddajemy się stresowi. A czekolada potrafi zabić go w zarodku, zarówno wtedy, kiedy ją jemy, ale też wtedy, kiedy na przykład kładziemy ją na skórę i po prostu czujemy jej aromat. No i to, moi drodzy, jest magia jednorożca. Ale skoro już wiemy, jak dobrze czekolada może zrobić nam na skórę i nie tylko, pokażę Wam, jak wygląda moje czekoladowe day spa, a właściwie night spa. A więc na początek moja ulubiona maseczka przeciwzmarszczkowa, regeneracyjna, odżywcza i myślę, że mogłabym wymieniać jeszcze wiele innych plusów, które jest w stanie ta maseczka mi zapewnić. Żeby nasze dzieło ludzkich rąk się udało, potrzebujemy kakao. Najlepiej, żeby było czyste, niesłodzone i oczywiście dobrej jakości. Po drugie, awokado, bardzo dojrzałe, bardzo miękkie, żeby się bardzo łatwo ugniatało. Po trzecie, mleko kokosowe. Myślę, że wystarczą dwie łyżki. Odrobina lejącego się miodu i kilka kropel oliwy. Może być sezamowa albo, tak jak na przykład w moim przypadku, oliwa z awokado. A więc na początku ugniatamy awokado, ale tak naprawdę mocno, Tak jakbyście chcieli wytrzepać całego diabła z tego awokado. Po drugie, dodajemy tam to, co najważniejsze, czyli czyste kakao. Teoretycznie wystarcza łyżeczka, ale taka naprawdę porządna łyżeczka. No i oczywiście wszystko to mieszamy. Znowu intensywnie wytrzepujemy diabła. Potem dodajemy odrobinę miodu. No i tutaj akurat rekomenduję wstrzemięźliwość. Odrobina miodu wystarczy. Plus dwie łyżeczki mleczka kokosowego. Jak nie macie mleka kokosowego, dodajcie jakieś inne, będzie tak samo dobre. No i na koniec kilka kropel oliwy. Ja dodaję oliwę z awokado, żeby tutaj jeszcze bardziej tłuszcze awokadowe mogły zrobić magię, ale równie dobrze zrobi oliwa na przykład sezamowa albo po prostu oliwa z oliwek. Jest jeszcze jedna taka maseczka, którą myślę spokojnie mogłabym nazwać resztki z lodówki i jest naprawdę bardzo prosta. Nie musicie mieć wielu składników, wystarczą dwa. Potrzebujecie dobrej jakości kakao, niesłodzonego, czystego. No i drugi składnik to dobrej jakości gęsta śmietana. I po prostu łączycie te dwa składniki. Do śmietany dodajecie łyżkę kakao, a jeśli czujecie, że jest za mało, to dosypujecie jeszcze odrobinę. No i maseczka gotowa. Oto nasza maseczka, gęsta i jędrna. Dzięki temu nie spływa z twarzy. Ale są bardzo ważne dwie zasady, których nie należy łamać, używając maseczek z czekoladą. Należy zawsze dokładnie umyć twarz i pilnować się, aby nie zjeść maseczki z czekoladą, ponieważ jest to wieczór tylko dla mnie. <laughs> To obie je dzisiaj złamię.
Wiesz, że zrobiłaś sobie perfekcyjną męską brodę?
<laughs> Mm, nadal jem. <laughs> Dobranoc.